Dzień dobry.
Dobry.
Dzwonię w sprawie tego Palio Weekend, Weekend Palio do sprzedania zielonego.
No słucham.
Pan jest właścicielem tego samochodu?
No tak. Nie w dowodzie, ale jestem.
No, nie, nie, no, handluje pan.
Handluję. Mhm, mhm.
Aha, myślałem, że pan jeździł nim jakiś czas. Ojej, ciężko znaleźć od kogoś, kto jeździł normalnie samochód. Wszystko tam.
A przecież pan kupuje auto za tysiąc pięćset i co pan tam oczekuje? <laughs>
A, bo to samochód, bo to ma być samochód tymczasowy, a nie.
No jeździ dobrze.
Wie pan.
Zawiecha super, hamulce są zrobione na nowe, bo to ja robiłem.
Jak pan może, jak pan może powiedzieć, zawiecha super, wszystko super. Samochód, ja mam samochód pół roku i nie mogę powiedzieć o nim wszystkiego jeszcze. To jak, to jak, z, kobie, to jak z kobietą jest.
A, bo pan się nie zna widocznie. <laughs>
Człowieku, to jest jak z kobietą. Możesz żyć z nią całe życie.
Co pan mówi? Ja siadam w auto, ja już wszystko wiem, co się dzieje w samochodzie.
<laughs> Możesz żyć z kobietą całe życie i tak i nie będziesz wiedział do, do, do końca.
No, nie, nie, auto jest w porządku, zawieszenie jest w porządku, jeździ, pali, można jeździć dalej.
Mhm.
Sprawdzone, można powiedzieć.
A ubezpieczenie O C ważne?
Na miesiąc, bo ja co miesiąc spłacam.
Aha, aha.
Mhm.
No nie wiem. Dobra, dobra, dzięki.
No, proszę.